Zawodnicy klubów sportów walki Satori Jaworzno wzięli udział w Mistrzostwach Polski w Ju-jitsu, które odbyły się dwudziestego szóstego listopada w Katowicach. Były to najbardziej prestiżowe zawody organizowane przez Polski Związek Ju-jitsu Sportowego, w których udział wzięło prawie osiemset zawodników z ponad siedemdziesięciu klubów z całej Polski.
Na zawodach zaskoczyła mnie duża frekwencja. Moje, moja kategoria osiemdziesiąt pięć kilogramów senior miała rozpocząć się o godzinie piętnastej, rozpoczęła się o godzinie osiemnastej, a finały trwały aż do godziny dwudziestej. Mimo tego, że była duża frekwencja na zawodach, ja jestem zadowolony, gdyż dało to możliwość zaprezentowania się w wielu walkach oraz sprawdzenia z wieloma przeciwnikami.
Z tego trwającego ponad dwanaście godzin turnieju zawodnicy jaworznickiego klubu przywieźli kilkadziesiąt medali w konkurencjach fighting oraz newaza.
Udało mi się wygrać trzy walki, czwartą walkę w finale niestety musiałem oddać już przeciwnikowi. Zająłem drugie miejsce, także jestem bardzo zadowolony.
Przygotowania do turnieju były bardzo intensywne.
Okres przygotowawczy rozpoczęliśmy już trzy miesiące wcześniej. Był to ciężki okres nie tylko pod względem fizycznym, ale również pod względem organizacyjnym. Nie jest łatwo pogodzić życia codziennego z pracą oraz treningami. Tutaj ogromne podziękowania należą się przede wszystkim trenerom z klubu Sportów Walki Satori, jak i mojej dziewczynie, którzy w tym ciężkim okresie mnie wspierali.
Znakomita postawa na macie wszystkich zawodników pozwoliła klubowi sportów walki Satori Jaworzno zająć trzecie miejsce w klasyfikacji drużynowej.
W tym roku to był ostatni start w ju-jitsu. Czeka nas jeszcze kolejny występ, ale to już na matach judo.